Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Z tej strony Łukasz M. Moi kochani, jesteśmy na turnieju Supa Strikas we Wrocławiu. Ze mną są Adam i, i Antek. Moi drodzy, Antek i e, Adam, tak? E, każdy z nas ma po trzy saszetki Supa Strikas. I teraz e, wybierzecie sobie po drużynie, którą będziemy szukać w tych saszetkach. Kogo sobie wybierasz? Jaką drużynę? Azul, Palmentieri. Palmentieri, a ty? Barkę, dobra, a ja wybieram e, Azul. Teraz sobie otwieramy saszetki i każdy szuka e, wybranej drużyny. Tak więc otwierajcie, chłopaki. Ja wybrałem Azul, nie? Dobra, czy ja mam tutaj Azul? W pierwszej saszetce nie mam e, nic z Azul. Otwieram następną. Masz barkę? No to sobie e, odłóż ją zaraz na boczek do ręki. Jak widzicie, wielkie zainteresowanie. Tutaj chłopaki e, z turnieju przyszli również zobaczyć, co się dzieje. Tak, ja jestem youtuberem. Łukasz Musioł na YouTubie.
No to ja też.
Piszę. Eee, ja również w drugiej saszetce nic nie trafiłem. Nadal jestem bez Azul, bez karty Azul. I jeszcze trzecia mi została saszetka. Ja nagrywam unboxing saszetek Supa Strikas. Teraz tylko to. I co jeszcze mam? Czy mam Azul? No niestety nie trafiłem ani jednej karty Azul. Więc raczej zajmę ostatnie miejsce. Zaraz zobaczymy, jak tam chłopacy.
Kupę miejsca, mając przestrzeń do zagrania, wy nie gracie, tylko podchodzicie do przeciwnika.
Słucham?
Masz kupę miejsca.
No ja akurat Supa Strikas, a ja nie mam Azul. Nie trafiłem.
Czas na najświeższe wyniki. Ślęza Wrocław, F C Wrocław Akademii cztery do siedmiu. Olimpik Wrocław, Chojnik Jelenia Góra cztery do pięciu.
Zaraz się dowiemy, czy chłopacy trafili swoje drużyny.
First Kick Champions jeden siedem. Polonia Nysa, Akademia Sportu Milicz pięć do jednego.
I co, Adam, masz już otworzone?
Futbol Akademii Wałbrzych Champions dwa, dwa do trzech.
Jedną trafiłeś? To dawaj. Barka, tak?
Adam tutaj trafił jedną kartę swojej drużyny Barka. Tak więc na razie to on wygrywa. Zobaczymy, jak tam Antek. Ja ani jednej. A Antek co ma? To chodź. Chodź Antek. Chodź Antek tutaj. Jaką ty miałeś drużynę? Palmentieri. No i to Antek wygrywa, moi drodzy, bo Antek ma dwie karty. Drugie miejsce zajmuje Adam, no a ja ostatnie, tak więc ja przegrałem. Serdeczne gratulacje, chłopaki. Zapraszam Was na mój kanał. Zobaczycie nie tylko ten odcinek, również inne jeszcze z tego turnieju. Jak widzicie, chłopaki tutaj zainteresowani. Tak więc zapraszam Was serdecznie. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć Wam. Machajcie, chłopaki. Cześć Wam.